Silna małpa walczy z innymi w stadzie. Najsilniejsza małpa zostaje szefem. Ale siłacz kiedyś będzie stary. Co wtedy? Silna małpa ma syna. Syn małpy mówi: tata szef, ja też szef. Inne małpy ze stada patrzą. Hmm, może być i tak. Małpa szef mówi: nie jestem zwykłą małpą. Jestem małpą wybraną przez największego na niebie. Inne małpy boją się. Wielka małpa na niebie? Lepiej nie podskakiwać. Małpa szef rozdaje banany. Widzicie? Wielka małpa daje mi banany dla was. Małpa szaman potwierdza. Tak, widziałem sen. Ta małpa wybrana przez pana. Małpy wierzą. Małpa szef plus małpa szaman równa się władza. Dziedziczenie. Małpa król umiera. Kto nowy król? Syn małpy. Czemu syn? Bo ma królewską krew. Specjalną, błękitną małpią krew. Małpy akceptują. Syn był uczony od małego, jak być królem. Zna wszystkie małpie zasady. Inne małpy nie znają. Czasami syn jest za młody. Małpia mama rządzi za syna. Małpa regentka. Małpy mówią, dobra, jak dorośnie, to wtedy będzie rządził. Małpa król patrzy na swoje królestwo. To moje, mój las, moje banany, moje małpy.
Mój las.
Małpa król dba o swoje. Po co niszczyć własny majątek? Małpa król myśli długoterminowo. Syn dostanie królestwo, po nim wnuk. Małpa król sadzi drzewa, które urodzą banany za dwadzieścia lat. Małpa król dba o swoje bananowce z myślą, co zostanie dla małego księcia. Król zna każdy zakątek. Tu urodził się małpi dziadek króla, tam małpi pradziadek wygrał bitwę. Historia rodziny to historia królestwa. Małpa król czuje odpowiedzialność przed małpimi przodkami. Teraz demokracja. czterysta sześćdziesiąt małp w Sejmie. Czyje jest królestwo? Niczyje? Wszystkich? Małpremier rządzi cztery lata. Po co sadzić drzewa na dwadzieścia lat? Następny małpremier je wytnie, rozda banany i to jego będą chwalić. Małpa minister kradnie banany. Czemu nie? To nie jego królestwo. Za cztery lata nie będzie już ministrem. Bierz póki możesz. Państwo się psuje? Małpi politycy pokazują palcem. To nie ja, to tamta małpa. czterysta sześćdziesiąt małp, tyle samo wymówek. Odpowiedzialność się rozmywa. System lenny. Król małpa ma problem. Królestwo duże, małpa król nie może być wszędzie. Co robić? Małpa król daje ziemię innej silnej małpie. Mówi, ty rządź tam w moim imieniu, ale jak zawołam, przychodź z małpimi wojownikami. Silna małpa zostaje hrabią. Małpa hrabia daje ziemię małpie rycerzowi. Małpa rycerz daje ziemię małpie chłopu. Piramida małp. Czasem wasal mojego wasala jest moim wasalem, czasem nie. Król ma dwór. Małpa doradca szepcze do ucha, małpa skarbnik liczy liście. Małpa generał prowadzi małpią armię. Małpy szlachcianki tańczą na balu. Która małpa najpiękniejsza? Małpa król wybiera żonę. Małpia królowa musi urodzić małpiego następcę. Problem. Małpa królowa rodzi tylko małpie córki. Król małpa szuka nowej żony. Rozwód? Nie można. Wielka małpa na niebie zabrania. Skąd wziął się syn? To było tak. Nie było wiatru, a ruszał się krzak. Królestwo rośnie. Małpa król podbija sąsiednie terytoria. Teraz większe królestwo. Małpa król mówi, teraz jestem cesarzem małp. Małpa cesarz ma problem. Różne małpy, różne języki, różne zwyczaje. Jak rządzić? Małpa cesarz wysyła namiestników. Małpa namiestnik rządzi w imieniu cesarza, ale daleko od stolicy. Dużo małpich problemów.
Małpia szlachta. Szlachetne małpy mają przywileje, szlachetne małpy mają miecze. Małpy chłopskie nie mogą. Tytuły szlacheckie. Książę małpa ważniejszy niż hrabia małpa. Hrabia małpa ważniejszy niż baron małpa. Hierarchia. Małpy szlacheckie żenią się tylko ze szlacheckimi. Małpa książę szuka żony księżniczki. Polityka mariaży. Łączenie ziem poprzez małżeństwo. Ceremoniał. Koronacja małpy. Małpa biskup nakłada koronę i święte oleje na głowę małpy. Małpa trzyma berło i jabłko, symbole władzy. Małpy krzyczą: niech żyje król małpa! Małpa król rzuca banany w tłum, małpy się cieszą. Upadek monarchii. Małpy mieszczanie bogacą się, czytają książki. Małpy filozofowie mówią, czemu król małpa rządzi? Bo się urodził? To niesprawiedliwe. Małpy się złoszczą. Rewolucja. Gilotyna dla małpy króla. Albo inaczej. Małpy głosują. Monarchia konstytucyjna. Król małpa tylko macha łapką, a naprawdę rządzi małpremier. System działał tysiące lat. Niektóre małpy tęsknią, inne małpy mówią, demokracja lepsza, ale każdy system ma swoje wady i zalety. A i zostawcie jakiś komentarz, bo algorytm jest dla mnie bezlitosny ostatnimi czasy. Jak nie wiecie, co napisać, to podaję hasło do komentarza. Krzaki. Powtarzam hasło krzaki. Dziękuję. I love you. Dziękuję wspierającym za wkład na rzecz stada.